Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Chciałabym Was zaprosić na Koło życia roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli na mój warsztat astrologiczny. Będzie on miał miejsce osiemnastego listopada od godziny dziewiątej do osiemnastej, to jest sobota, no i oczywiście w Raciborzu. A cóż tam się będzie działo? No, przede wszystkim parę, parę zdań na temat przyszłego roku, parę głębszych zdań, bardziej złożonych na temat roku Słońca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Również jak w tym roku Słońca będą się miały energetyki poszczególnych znaków zodiaku, a zwłaszcza oczywiście energetyki uczestniczek czy też uczestników tych zajęć. Nawiążę oczywiście, że tak, do podstawowych zasad astrologii. Opowiem o tym, czym jest horoskop, jakie są nawiązania psychologiczne, mitologiczne, trochę o kobiecości i o męskości w naszym polu, czyli anima i animus po raz kolejny. No i oczywiście podstawy astrologii. Trochę o podstawach, trochę o subtelności, trochę o esencji układu urodzeniowego i to będzie praca z horoskopem indywidualnym. Postaramy się oczywiście to wszystko zrobić. Także zapraszam na bardzo, bardzo intensywne zajęcia. Pozdrawiam i do zobaczenia.